Czuję się niepokonany.
Oni wiedzą, że Niadiś to jest legendarne duo. Trzecia w nocy Katowice, my latamy bokiem furą. Jak wchodzimy dwóch na traka, ty już wiesz, to ma ten urok. Bo jak tego nie rozumiesz, no to wypierdalaj ruro. Ale Adiś to jest legendarne duo. Dwa sery w robocie, dla nas studio to biuro. Mam notatnik, Majka, to jest mój kurort. Nasze traki nigdy speakersów nie mulą.
Jestem gościem bez liceum, lecz będę stał w muzeum. Jeśli miałbym być zabawką, byłbym jednym z actionmanów. Pluję na pozerów i przeciętych leniów. Wyszedłem na ludzi, kto drugi taki z pionierów.
Po tych nieprzespanych nocach czuję, że gubię emocje.
Plączę się za dnia, błąkam, jakbym miał insomnię.
Gdzie kieruję swoją postać, znowu upadam na łokcie.
Wiem, wiem co mam zrobić, te uczucie nie jest obce.
Oni wiedzą, że Niadiś to jest legendarne duo. Trzecia w nocy Katowice, my latamy bokiem furą. Jak wchodzimy dwóch na traka, ty już wiesz, to ma ten urok. Bo jak tego nie rozumiesz, no to wypierdalaj ruro. Ale Adiś to jest legendarne duo. Dwa sery w robocie, dla nas studio to biuro. Mam notatnik, Majka, to jest mój kurort. Nasze traki nigdy speakersów nie mulą. Ja wiem, jak to pisać, każdy wers to trafi.
Wiem, jak przyprawić każdy wers to wasabi.
Wiem, że ja ciapak, mówią mi, że z Abu Dhabi.
To zróbmy kurwa money jak te typy z Abu Dhabi.
Ej, idziemy szybko.